Witamy z Ligi C dwa. Zobaczmy zestaw par, które rywalizowały ze sobą. Rafis Budrol, Nie ma Lipy Motul Kraków, Płaszów Bruta, Słoneczny Patrol Nowizon Exclusive, Opatkowianka Paraolimpijczycy, Elektrix Krakem. Yy, bardzo ciekawy mecz, Płaszów Bruta, bez obecności albo z znikomym udziałem Krzyśka Żamojcika, który był, który był chory. Yy, Bruta wygrywa pięć trzy.
Bez udziału w pierwszej połowie, natomiast w drugiej akurat on stał się bohaterem drużyny. Natomiast trzeba zaznaczyć, że ten mecz miał decydować o tym, które miejsce Bruta zajmie na koniec sezonu.
Więc był tak jako, jako straszak, a i musiał wejść w...
Więc tak, i sytuacja zmusiła go do tego, żeby, żeby na boisku się pojawił, no bo Płaszów po pierwszej połowie prowadził jeden zero. Gra Brucie nie do końca się układała, natomiast no wiadomo, że równolegle grało, grało Nie ma Lipy i Bruta nie wiedziała, jaki jest, jest tam wynik. Natomiast porażka Bruty przy zwycięstwie Nie ma Lipy spowodowała, że Nie ma Lipy w tabeli znajdowało się wyżej. Więc Bruta musiała coś zmienić. Mimo choroby Zamojdzik się w drugiej połowie na boisku pojawił. No i poprowadził Bruty do zwycięstwa. Najpierw wyrównał, potem Płaszów jeszcze dwa razy obejmował prowadzenie. Natomiast za każdym razem Bruta znajdowała odpowiedź. No i w końcówce uciekła na dystans dwóch goli. W tym meczu trzy, trzy bramki strzelił właśnie kapitan Bruty, więc on mimo, że, mimo choroby swój zespół prowadził do zwycięstwa i do wicemistrzostwa, wicemistrzostwa Ligi C dwa. Na pewno spory sukces, myślę, tej drużyny nie zawiodła oczekiwań w ostatnim meczu, choć, choć gra się nie układała, to jednak postaw-, potrafili przezwyciężyć jakieś tam swoje słabości w tym spotkaniu i odnieść korzystny rezultat. Płaszów do pewnego momentu grał, grał naprawdę bardzo dobrze, natomiast no, nie znalazł sposobu na, na, na Zamodzika i to było kluczowe dla losów tego meczu.
Yy, I bardzo ciekawy mecz pomiędzy Krakemem a Elektrixem. Mecz o, o trzecie miejsce i o to, która z tych drużyn zagra w barażu.
Tak, i to mecz z wieloma podtekstami, można powiedzieć, bo tutaj też trzeba wspomnieć o tym, że um, drużyna Elektrixu prosiła o zmianę godziny rozegrania tego spotkania. Tutaj Krakem miał prawo się na to nie zgodzić i, i, i faktycznie takiej zgody, zgody nie wyraził. Wiemy, że tam były jakieś jeszcze zaszłości z poprzednich rozgrywek, więc faktycznie um, mecz taki, można powiedzieć, podwyższonego ryzyka dla, dla obu zespołów. Elektrix rozpoczął ten, ten mecz faktycznie bez, bez, bez zawodników podstawowych, którzy decydują o ich, o ich obliczu. Oni dotarli na mecz spóźnieni, czyli Dragosz i Katarzyński. No i w tym momencie, kiedy już wchodzi na boisko, już Elektrix spotkanie przegrywał, więc No była to na pewno trudna sytuacja, że ci zawodnicy nie mogli wejść normalnie w mecz, tylko, tylko musieli jakby z marszu pomagać swoim, swoim kolegom. Natomiast w trakcie meczu tak się to ułożyło, że wysokie prowadzenie już trzy jeden Krakhemu udało się doprowadzić do, do remisu graczom w białych strojach. Oczywiście ten remis im nic nie dawał, bo pamiętamy, że po tym walkowerze, który, który dostali za występ nieuprawnionego zawodnika, sytuacja się odwróciła na korzyść Krakhemu i to Krakhem był zadowolony z remisu. No i ostatecznie tak się to skończyło, że faktycznie w barażu zobaczymy Krakhem. Na Electrics, no cóż, sam sobie może pluć w brodę, bo gdyby nie strata trzech punktów, czy właściwie czterech punktów za ten mecz, który, którym zostali ukarani walkowery, no to oni byliby w tym momencie w barażu, tak? Albo nawet na drugim, na drugim miejscu.
No tak, no nawet byliby na drugim miejscu. No też trzeba zaznaczyć, że nawet w tym spotkaniu z Krakhemem oni nie tyle doprowadzili do wyrównania, co przez moment nawet prowadzili cztery trzy, więc mimo tego, tego walkoweru mieli szansę na to, by, by znaleźć się na podium. Natomiast no potem jednak klasa Marka Rapacza świetnie się zachował w polu karnym i, i, i mimo że tam był nieprzepisowo chyba powstrzymywany, skierował piłkę do, do siatki, więc no, ten zawodnik zapewnił punkt. No i tak naprawdę jego postawa była kluczowa dla tego, żeby Krakem znalazł się na podium w tym sezonie.
Mówiliśmy o szansach Dzidy w przód, szanse Krakhemu. Macie dalej obstawiać pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mówiliście tutaj o, o bardziej, że drużyna Krakhemu jest bardziej doświadczona od Dzidy w przód. Natomiast z tego, co, co, co wiem, to jest jednak najbardziej, najwyższa średnia wieku w tej drużynie jest z całej ligi F L S. Czy, czy jednak tutaj fizycznie nie będą odstępować od Dzidy w przód?
Ja myślę, że nie, bo wiele meczów grali z młodszymi rywalami, absolutnie nie odstawali. Znaczy tak nikt chyba z nas dokładnie nie wyliczał średniej, natomiast to wiemy od zawodników Krakemu, że oni sobie tam liczyli i rzeczywiście ta średnia jest dość wysoka. Można z, z dużym dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że rzeczywiście najstarszy zespół w lidze. Natomiast myślę, że to nie widać. Skoro przez cały sezon byli w stanie rywalizować z młodszymi, to i w barażu też, też sobie dadzą radę. Ja obstawiam, tak jak mówiłem, w części dla Ligi C jeden, no około sześćdziesiąt procent dla, dla Krakhemu.
Czyli zwycięstwo Krakhemu, w których występuje jeden z najbardziej sympatycznych zawodników futbolowej Ligi Szóstek, Wajcha, którego, którego serdecznie pozdrawiamy. Zobaczmy na wyniki, jakie padły w lidze C dwa. Rafis Budrol sześć zero, Nie ma Lipy Motul Kraków cztery sześć, Płaszów Bruta trzy pięć, Słoneczny Patrol Nowizon Exclusive pięć osiem, Opatkowianka Paralimpijczycy trzynaście sześć, Elektryk z Krakiem cztery cztery.
W tabeli mistrzem zostaje Rafis, trzydzieści dziewięć punktów, na drugim miejscu Bruta trzydzieści punktów, na trzecim i miejsce barażowe Krakhem dwadzieścia osiem punktów. W dolnej połówce tabeli Motul Kraków przed Słonecznym Patrolem i na ostatnich miejscach Opatkowianka, Zip Skład oraz Paralimpijczycy.
No i Rafis jako jedyny w całej F L S z kompletem punktów zakończył, zakończył sezon. Ale jeszcze zapowiadało się, że też D T W będzie miało komplet, no ale tylko widać Rafis się ostał.
Yy, najlepsi strzelcy: Łukasz Wójcik zostaje królem strzelców, Słoneczny Patrol czterdzieści dwie bramki, na drugim miejscu Krzysztof Zamojdzik, Bruta trzydzieści pięć bramek. Wojtek, twoja stop klatka.
Stopklatka z dolnych rejonów tabeli, spotkanie Opatkowianki i Paralimpijczyków i radosna gra obu tych drużyn. Mimo że mecz tutaj wygrali wysoko zawodnicy Opatkowianki, to i także Paralimpijczycy grą się cieszyli, zdobyli sześć goli. Także myślę, że to taki był pozytywny mecz na koniec sezonu dla obu tych zespołów i radość z bramek w taki wyjątkowy sposób Opatkowianki, no i też uśmiech zagościł na twarzach Paralimpijczyków, którzy aż sześć goli zdobyli, także powodu do radości też mieli.
I podsumowanie Ligi C dwa, na plus, na minus. Wasze, no też ciężko tu mówić o rozczarowaniach, ale
Nie, dlaczego? Moim zdaniem e, mieliśmy jakąś tam wiedzę na temat sporej liczby zespołów, które przychodziły do nas z innych klas rozgrywkowych, a poza tym też no, po początkowych meczach już można było sobie jakąś tą opinię wyrobić. No i tutaj na minus dla mnie e, jednak nie ma lipy. Drużyna, która w Redboxie awansowała do, do Ekstraligi. Wiem, że no myślę, że mieli tutaj ambicje, tak, żeby walczyć o, o awans i faktycznie do, do ostatniej kolejki mieli takie, takie nadzieje. No ostatecznie, ostatecznie okazało się, że, że inne zespoły były w tym sezonie mocniejsze. Nie ma lipy zostaje w lidze C na sezon kolejny. Zapewne znowu z, z szansami na, na walkę o najwyższe y, lokaty. Natomiast na minus to myślę, że tak w trakcie sezonu się ten minus wyklarował, bo przed sezonem myślę, że nie spodziewaliśmy się, że Słoneczny Patrol tak fajnie się będzie przez dużą część sezonu prezentował. W pewnym momencie nawet były szanse na walkę o, o, o czołową trójkę. Ostatecznie dziewiąta lokata w dolnej połówce tabeli to myślę, że jest jednak rozczarowanie, ponieważ ta drużyna ma potencjał na to, żeby, żeby znajdować się wyżej. Natomiast tutaj kontuzja Miłka myślę, że miała pewien wpływ na, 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 na te problemy. Wykluczenie też Lucjusza, który miał pauzę za czerwoną kartkę. Więc to na pewno nie pomogło drużynie w tych kluczowych meczach, a wydaje mi się, że w pewnym fragmencie sezonu prezentowali się na tyle dobrze, że mogli zająć miejsce zdecydowanie wyższe. Natomiast tam wiemy, że tam ciągle buzują emocje, Dużo jest y, jakiejś tam kłótni między, między zawodnikami, się potem godzą, wracają na boisko, za chwilę ktoś schodzi, więc no myślę, że to trzeba uporządkować przed kolejnym sezonem, jeżeli chcą walczyć o najwyższe lokaty.
Wojtek?
Dla mnie zaskoczeniem pozytywnym jest postawa Krakemu, bo jednak nie przypuszczałem, że zespół ten będzie w stanie walczyć podium. No i pozostawienie w pokonanym polu właśnie drużyny Elektriksu, Nie ma Lipy, to, to uważam, że, że jest pewnego rodzaju zaskoczenie pozytywne, bo ten zespół jakby z każdym kolejnym meczem się rozkręcał. Przecież przegrał na początku z, wyraźnie z Brutą, przegrał też z Nie ma Lipy, więc mogło się wydawać, że to będzie drużyna środka, tymczasem okazało się, że jest na podium, jest na pewno postawa na plus. Natomiast jeśli chodzi o minus, to patrząc na pierwsze mecze, ja wysoko stawiałem Płaszów. Natomiast on tak kilka ciekawych wyników zanotował, natomiast ostatecznie to siódme miejsce, myślę, że to jest trochę poniżej możliwości tej drużyny. Myślę, że, że w kolejnym sezonie ma szansę ten zespół znaleźć się zdecydowanie wyżej.
Przypomnijmy, że ta drużyna, czyli Płaszów, wygrywał z Rafisem trzy zero.
Tak, więc on, tak jak mówię, tutaj akurat ten mecz przegrali, mimo dobrej, dobrej postawy.
Więc mieli szansę na, na obronę.
Natomiast mieli też kilka innych ciekawych wyników, natomiast choćby zwycięstwo chyba z Nie ma Lipy. Natomiast no, w innych meczach potracili punkty i no, tylko siódma lokata to jest moim zdaniem takie małe rozczarowanie.
Dziękuję. To wszystko z Ligi C dwa. Zapraszamy do kolejnej części, czyli do kontrowersji.